Dobry wieczór, witam Was na moim kanale. Mariusz z tej strony. Mamy 17 luty. Nie wiem, czy tak będzie lepiej. No chyba nie, chyba nie. Zostawimy sobie tą lampkę, ona co jakiś czas będzie przygasać, gdyż jesteśmy w moim samochodzie. Późna wieczorna audycja, a tu mamy, słuchajcie, taką dodatkową moją solarną lampeczkę, która powinna posiedzieć jeszcze z 15 minut. Moi drodzy, ciepło, ciepła noc, ciepłe, ciepłe wieczory, ciepłe dni, przedwiośnie pomału. No już dzień jest coraz dłuższy. Już widać już śpiew, słychać śpiew ptaków, budzi się przyroda, już żonkile pojawiły się na balkonie z lokalnych cebulek, które już nawet nie pamiętam kiedy posadziłem, ale gdzieś mi zaczęły, słuchajcie, już pomału wypuszczać zielone główki. Moi drodzy, dłuższa przerwa, nie spotykałem się z wami. Gdzieś problemy rodzinne, jakieś tam sprawy zawodowe, sprawy, że tak powiem, zdrowotne z moją mamą. No, sytuacja jest stabilna, ale nie jest ciekawie. Jak wiecie, ja mam już 40 lat, mama ma 72, także zdrowie już niestety nie to, co kiedyś. No, choruje na trzustkę, choruje na sprawy żołądkowe, podejrzenie nowotworu. Kilka szpitali już zostało zwiedzonych, gdzieś, wiadomo, stres, dieta, finanse, leków kupę. No nie chcę tutaj was zanudzać tymi sprawami, to tak na marginesie, ale gdzieś widać, że no, rodzina, sprawy zdrowotne jest i są i powinny być zawsze w każdej rodzinie istotne. Moi drodzy, zaczął się 2024 rok. Co planuję na moim kanale? Tak, w zeszłym roku planowałem, troszkę mi się nie do końca udało. Zrealizowałem chyba 2 albo 3 wycieczki w teren. Preppering jak zwykle, troszeczkę będzie kulinaria. Rozszerzymy gastronomię. Rozszerzymy troszeczkę takie gadżety, takie różne sprawy. Troszkę technologii będzie, troszkę praktycznej wiedzy, troszeczkę zielarstwa, znachorstwa i jak zwykle troszkę science fiction.
I nie tylko. No i troszeczkę, no nie chcę ruszać tego tematu, no nie chcę, troszkę mainstream, troszkę chciałbym gdzieś tam się odnieść do mediów, do tego, co się dzieje. No niestety jednak to nas otacza. Ja wiem, że wiele osób z Was twierdzi, że gdzieś tam telewizję nie ogląda, jakieś tam media może wybiórczo, coś tam, wiadomo, przeglądamy, każdy przegląda, ja też, słuchajcie, no trzeba coś wierzyć, to nie jest tak, że wszystko gdzieś jest, w każdej bajce jest trochę prawdy. No to, co się teraz obecnie dzieje, no to nawet chcąc, nie chcąc, bierę swój telefon i gdzieś tam powiadomienia, to co mam dzwonek ustawiony na powiadomienia, to są powiadomienia, ale przychodzi mi dużo takich filmów, których sobie nie zamawiałem, nie oglądałem nigdy, ale gdzieś tam wujek Google podpowiada, typu przygotuj się na wojnę, zrób zapasy do słoików, zrób takie rzeczy, a nie inne, jakieś tam wieprzowiny, łopatki, jakieś ziemniaki, budowa schronu, budowa ziemianek, jakieś takie rzeczy w razie łączność w razie kryzysu, PMR-ki, walkie-talkie, namioty, noże. Słuchajcie, tematyka związana z przetrwaniem. Jak wiemy, no, to już będzie drugi rok konfliktu Rosji na Ukrainie. Już ten temat gdzieś jest taki, można powiedzieć, no nie rytuał, nie jakiś tam, tak, był COVID, prawda, telewizja, tylko gdzieś troszeczkę już mniej o tym się mówi, ale coraz więcej jest tematów związanych z eskalacją konfliktu na, może nie na strefę globalną, ale na Europę. Moi drodzy, ja wiem, nie chcę tutaj, to nie jest kanał i nigdy nie był polityczny, ale no nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja uważam, że coś jest na rzeczy. Coś jest na rzeczy w sensie, no jest dużo prognoz, że za rok, na wiosnę, tak powiem, rezerwy Federacji Rosyjskiej mają się rzekomo zakończyć, jaki będzie odpoczynek i koniec tej całej jatki politycznej i wojny. I może się rozpocząć inwazja na inne kraje. Oczywiście zawsze kibicowałem Ukrainie. To nie jest tak, że jakieś tam mam jakieś, może nie wiem, korzenie, jakieś konszachty, jakieś tutaj gloryfikacja czy reklama jakichś produktów. Nie, po prostu no to jest tak, jak pokazują, że ten bije tego, No to tego bitego będziemy zawsze popierać, tak? Ale dlaczego? No bo czarny bije białego na przykład, albo biały bije zielonego i cały czas o tym będą powtarzali media, cały czas, cały czas. No do tego zielonego będzie nam żal, nie? Jeżeli biały go ciągle bije. Może taki głupi przykład, ale no taki logiczny, nie? Ale z drugiej strony nie pokazują media, czy ten zielony bije białego, nie? No i tak, no nie wiem, że sami sobie dopowiedzcie. Czy media nam przekazują prawdę? Taką prawdę typową? Wiadomo, cywile to są cywile, wojna to jest wojna. Wszyscy cierpią. Tam pokazywali tych Rosjan, takie mięso armatnie, to są młodzi ludzie, którzy przeszkolenie odbyli chyba w trybie natychmiastowym, dostali byle jaki opierunek, byle jaki strój i po prostu szli prosto, za chwilę byli zastrzeleni, aby ci saperzy czy snajperzy z tyłu wiedzieli, gdzie, skąd idą strzały. No niestety, no life is brutal. To jest niesamowite. Też, wiadomo, jakiś miesiąc temu skończył się okres poborowy. Roczniki 2004 chyba szły na ćwiczenia. Wiadomo, każdy z nas miał jakąś kategorię, każdy z nas miał, być może odbył służbę zastępczą, służbę zasadniczą lub w jakiś sposób nie odbył, ale przed WKU się nie ukrył. Także moi drodzy, to nie jest tak, że będzie wojna, to wszystkich nas ściągają. Pierwsze ściągną oficerów i zawodowych żołnierzy. Na drugim miejscu będą ściągali tych, co są po przysiędze i odbyli jakąkolwiek służbę zasadniczą, a na, no niestety, szarym końcu, czy to miejsce armaty, to będą ci, co w ogóle nie byli w wojsku z jakichś przyczyn, mieli odroczenie na naukę lub chorowali, lub mieli kategorię D. Przepraszam, nie. E to jest całkowicie, D to jest podczas pokoju, czyli takie osoby też będą niestety w jakiś sposób będą ściągane w razie, jakby coś się działo. No i teraz tak, no czy będzie się coś działo? Ja bym bardzo nie chciał, żeby się coś działo, ale moi drodzy, no trzeba się spodziewać, że może być różnie. Uważam, że jeszcze ten rok, przynajmniej te pierwsze półrocze, do tego czerwca, lipca, powinien być spokój, taki względny, ale coś mi mówi, że cholera jasna tego spokoju może nie być. Coś może się... Jest taki kanał, tam facet nawet na YouTubie pokazał, abstrahując, jak będzie granica wyglądała, tak powiem, już Ukrainy nie będzie. Polska, Ukraina, jak już wstąpią, jakby nie daj Bóg Ukraina przegrała wojnę, no to będą stacjonowały przy granicy Polski, niestety, wojska rosyjskie. No i pytanie, jak to będzie wyglądało, jeżeli przejmą terytoria, bo wiadomo, że Ukraina i te wszystkie państwa to było kiedyś wszystko made in O, dobra, może być tak. Made in SSRR albo Made in USSR. Zegarki radzieckie to pada, moi drodzy, tak naprawdę robiła Ukraina. Rosjanie nie znają się na sprzęcie precyzyjnym, zegarmistrzowskim. Większość zegarków, chyba tylko kilka sztuk gdzieś jest zrobione pod Moskwą, gdzieś tam w jakichś zakładach, ale większość to jest precyzja, to jest Ukraina. Oczywiście wiadomo, granice geograficznie, objętościowo to jest cała Federacja Rosyjska. Moi drodzy, kończąc ten temat polityczny, bo nie chcę ten kanał, bo już mamy 10 minut. Spodziewajmy się, że może coś być nie tak. Taki prozaiczny wam teraz podam przykład. Taki z życia wzięty, zupełnie niezwiązany z tą wojną, z polityką. Jakiś czas miałem wypadek w pracy. Nie do końca tą lewą rękę jeszcze mam władną. Tam coś mi odprysnęło gdzieś tam z imadła, jakiś stal narzędziowa. Coś mi się wbiło, miałem jakąś tam chirurgiczną sprawę. Gdzieś mi to wyczyścili, wyjęli te zanieczyszczenia, to obce ciało. No i gdzieś tak, no jeszcze, no, siódmy dzień dochodzę do siebie, coś nie mam tego ścisku. No i tak akurat wyszło w trakcie, bo zakupiłem sobie zlewozmywak do kuchni, szafkę po zlew z demobilu, no i przymierzałem się do montażu, takiej prostej, prostej czynności, nie? No ale jak 10-12 lat jest zlew i szafka, i syfon, i podpięcie, i bateria, to wiadomo, moi drodzy, że takie rzeczy robi się kompleksowo. No ja chciałem zrobić po taniości, szybko i sprawnie, no ale nie przygotowałem się do tego. Takie proste rzeczy merytorycznie. Merytorycznie nie obliczyłem kosztów i, moi drodzy, nie do końca zakupiłem wszystkiego, co trzeba. I taka prosta rzecz przedłużyła mi się aż na, moi drodzy, 3 dni. 3 dni praktycznie byłem, z tego półtora dnia byłem o zimnej wodzie i drugie półtora dnia było bez wody, bo musiałem zakręcić pewne rzeczy. Jak już odkręciłem śrubunek od ściany, który wchodzi od ujęcia do wężyka do baterii, już zaczął cieknąć podczas demontażu, podczas tam pukań, stukań. Szafka była oczywiście przytwierdzona do ściany. Szafka się już rozmuliła ze starości, z zalania wody. Wiadomo, jak to jest brutalna szafka pod zlew, to woda chlapie tu i tam. Także, moi drodzy, gdzieś musiałem to zrobić na raty. I, moi drodzy, prosta czynność, gotowanie posiłków, zmywanie w głupim zlewozmywaku w kuchni z szafką stał się tak uciążliwy, że miałem taką małą stertę talerzy, małą stertę garnków, rondelków, łyżeczek, filiżanek, szklanek i tym podobnych rzeczy. No tak, zobaczcie, ciepła woda.
Nie było ciepłej wody przez półtora dnia, zostawiłem to, nie umyłem. Potem była zimna woda, ale nie było ciepłej wody. Mówię, kurczę, no jakoś tak, no nie do końca, zrobię to do końca i jakoś to sfinalizuję i będzie wtedy już wszystko elegancko grało. Moi drodzy, tak, ale prosta rzecz, którą bardzo Was zachęcam. Plastikowe sztućce, plastikowe naczynia, miseczki, talerzyki. Prosta i tania rzecz. Kupmy sobie to. Naprawdę, jakby to zaoszczędziło teraz tego sprzątania, tego marasu, tego wszystkiego. Dobrze, że jest zima, jest chłodno, nie ma jeszcze much, nie ma innych rzeczy, bo no taki burdelik, jak nie ma którejś zmywarki, no to jest niesamowity bajzel, moi drodzy. 100 talerzyków, 100 sztućców, 100 kubeczków i to mamy naprawdę na kilka tygodni dla jednej, dwie osoby zaopatrzenia. I tylko wyrzucamy do kosza, nie musimy zmywać, nie musimy tego wrzucać do zlewu, nie musimy się martwić, że nam woda w kranie nie poleci. Moi drodzy, taka prosta, prozaiczna rzecz. Woda w kranie. Bardzo się do niej przyzwyczailiśmy. Wszyscy się do niej przyzwyczailiśmy, tak jak do tego prądu, do tego światła w aucie. Zobaczcie, teraz to zgasiłem jakoś tak inaczej, nie? Słyszycie mój głos, ale jest ciemno. Jest ciemno. Takie coś, tak jak mówię, 2-2,5 godziny i będzie klękać. Tu jest akurat czwarta godzina, bo jest tryb ultra oszczędny. Ale moi drodzy, tak jak mówiłem, zaopatrzmy się w pewne rzeczy. I teraz wam apeluję jako prepers, miejski prepers taki nie z krwi i kości, sztućce, talerze, plastikowa, cała galanteria kuchenna. Miejmy to na wyposażeniu. Taka prosta rzecz. Ja nie mówię, że wojna, że woda nie poleciała w kranie, że kanalizacja nie działa. Zobaczcie, półtora dnia remontu głupiego zlewu. No, może bym miał wszystko, no tak, syfon, szafka, zlewo, zmywak, bateria, podłączenia, króćce. 6 różnych rzeczy. Koszta prawie wyniosły mnie 150-160 zł, ale w czasie to się rozpierdzieliło. Jakbyśmy mieli jeszcze dzieciaki w domu, no to jeszcze więcej tych garów by było. Oczywiście wiadomo, można zmywać naczynia w łazience, ale tu teraz taki zabezpieczmy się i miejmy w razie braku wody sztućce i talerze, naczynia jednorazowe, tylko wyrzucamy i po kłopocie. Moi drodzy, tak jeszcze na koniec, wyleciało mi z głowy, coś miałem do tego powiedzieć. To już pomijam YouTube, pomijam inne kanały takie filmowe, które gdzieś pokazują cały czas to wszystko, ale coraz więcej jest artykułów, tematów, że ma się coś rozognić, że ten konflikt ma być na konflikt światowy. Ja bardzo bym tego nie chciał, żeby był. Dlatego będę wznawiał cykle takie przygotowawcze. Jeszcze raz omówimy sobie pewne rzeczy. Może sobie powtórzymy, bo już kanał prawie 3 lata na YouTubie jest. Ja Wam wszystkim dziękuję, moim subskrybentom, subskrybentkom, wszystkim osobom, które pierwszy raz w tej chwili są na moim kanale, to jeszcze raz chciałem się przywitać. Ja jestem Mariusz.
Mariusz Uniwersal, kiedyś był Mariusz Prepes, ale zmieniłem nazwę kanału. Preppering, dieta, zdrowe życie, technologia i ciekawostki. I oczywiście zachęcam Was do tego, abyśmy się uczyli już oszczędzać pewne sprawy. Oszczędzać wodę, oszczędzać prąd, gromadzić zapasy. Na spokojnie, na swoje możliwości i uczmy się, jak kto jeszcze nie uczy się kulinariów, uczy się gotować, to niech się nauczy. Kto ma możliwość zrobić prawo jazdy, niech zrobi to teraz już. Ja też przymierzam się w tym roku, powiedziałem, zrobię. Samochód kuźwa mam, a nie ma kto nim jeździć, to jest śmieszna sprawa, no ale jest. Bo jak ja to, że umiem odpalić, umiem jechać, to nie znaczy, że w razie czego coś się będzie działo, to ja pojadę, bo nie czuję się na siłach. Także zróbmy to, zróbmy badania, zróbmy sprawy zdrowotne, leki. Jeżeli ktoś ma cały czas na kody recepty wykupuje, ma tam pacjenta, konto czy coś, zamówmy sobie nawet na rok czasu. W tej chwili można na półtora roku zamówić sobie recepty. Czy jak bierzemy 3 blisty tabletek, weźmy sobie 30. Weźmy, róbmy zapasy, póki są jeszcze tanie promocje, są różne okazje, wykupujmy co tydzień kilka sztuk i chowajmy do własnej spiżarki. Uczmy robić to też dzieciaki, uczmy robić to swoich domowników. Dbajmy też o podopiecznych, o naszych milusińskich i też o zwierzaki. Ja wiem, w tej chwili jest wszystko, są markety, wszystko jest dostępne. Papier toaletowy, makarony, ryż, produkty sypkie, chemia to jest, ale co nam szkodzi raz w tygodniu kupić jedną rolkę więcej i ją schować papieru toaletowego. Jedną kostkę mydła więcej kupić w miesiącu, a kupimy 2 czy 3, to kupmy czwartą. Wiadomo, nie kupujmy papiera toaletowego i cukru, bo to jest, no nie będziemy se słodzić i wycierać tyłka, tak więc myślmy to z głową i logicznie. Uczmy się robić mrożonki, uczmy się robić kiszonki, uczmy się robić przetwory, tyldylizacja i takie ćwiczenia w razie awarii prądu, w razie braku wody, abyśmy mieli przygotowane źródła, apteczki w domu, leki, woda, produkty sypkie, gaz w butlach. Powtarzam, gaz w butlach, bo może gaz nie polecieć w rurociągach. Woda i pamiętajmy, jak nie ma wody, to sanitarie nam klękną. Jeżeli mieszkamy na parterze czy na drugim piętrze, używamy mniej papiera toaletowego. To może jest takie śmieszne, ale naprawdę nie będzie czym spłukać. To się tak wydaje. Być może będzie tylko litr czy 2 litry na spłukanie na 2 Dwa korzystania w ciągu dnia. Więc to też jest jakby jakiś tam, no, dziwny, dziwny sposób, ale no jest to taka sytuacja troszeczkę śmiesznawa. Idzie wiosna, moi drodzy. Jeszcze miesiąc może być zimy, także opał też uczmy się wyszukiwać drewno, rąbać, gromadzić, suszyć, palić w piecu. Apel do młodych kobiet, żon, które gdzieś są samotne, nie umią palić w piecu, niech nauczą się. To nie jest nic trudnego. Opał, narzędzia, posługiwanie się narzędziami, posługiwanie się miernikiem elektrycznym, do tego wrócę, będą ciekawe audycje, akumulatory, alternatywne źródła energii i oczywiście odbiorniki radiowe, żeby mieć łączność, komunikację ze znajomymi. Uczmy się przebaczać, uczmy się, moi drodzy, rozmawiać z innymi, poznawać nowe kontakty, poznawać swoją okolicę, mapy, teren, schrony, nawet takie opuszczone miejsca, kanały, jakieś zagajniki. Znajmy te tereny, znajmy te skróty, poznajmy, chodźmy czasami. Jeżeli mamy samochody, weźmy parę dni, stawmy samochód w garażu, idźmy do pracy pieszo, idźmy na zakupy pieszo, idźmy na spacer, coś pozwiedzać pieszo. Dlaczego? No może być różnie. Pamiętajmy, że człowiek pieszo szybciej wszędzie wlezie, szybciej się schowa, a samochodem już niekoniecznie. Będzie audycja typu rower czy hulajnoga, co wybrać, elektryczna. Też tego zrobię, też wrócimy do tematów kryzysowych, amatorskie leczenie, leki, co, gdzie i jak zażywać oraz postaram się w tym roku jeszcze wyruszyć w teren i troszeczkę zwiększyć tematykę kulinarną. Moi drodzy, 20 minut, jest późna godzina nocna, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam. Takie przypomnienie, jestem, żyję, będę kanał prowadził, także wszystko jest ok, pod kontrolą. Cieszę się, że mogłem tutaj parę chwil z wami tutaj spędzić w moim Fiaciku. Słuchajcie, zobaczcie, jeszcze w schowku stara, kurczę, stara maseczka Moro. Taki sentyment, no nie no, trzeba to wyrzucić, ale miejmy to też w domu, miejmy leki, miejmy ochronę oczu. Może to wyrzućmy, ale może oby się jeszcze nie przydała, nie wiadomo co nam jeszcze zgotują, że tak powiem, panowie tego świata. Ja już gaszę to moje ustrojstwo i ładuję i na baterię, to jest akumulator i solar, także to już z tym się zabieram. Pozdrawiam Was ciepło, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.